I bardzo serdecznie witam władze miasta Tarnobrzega na czele z panem prezydentem Grzegorzem Kiełbem i przewodniczącym Rady Miasta panem Kamilem Kalinką.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, ja tutaj szczerze mówiąc, jak przejeżdżałem sobie ulicą Mickiewicza, to widziałem tylko i wyłącznie dworzec z tej strony od ulicy Mickiewicza. Dzisiaj mam okazję zobaczyć no faktycznie ten dworzec przy tej pięknej flocie. Także jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co tutaj się zadziało. Wielkie podziękowania dla, dla wszystkich, którzy dołożyli swoją cegiełkę, żeby ten piękny obiekt powstał. Zawsze się mówi, że dwor, dworce w miastach to jest taka wizytówka miasta i w końcu taką perełkę, tą wizytówkę miasta mamy. Ym, tutaj też nie ukrywam, że miasto też ten proces inwestycyjny dosyć przyspieszyło, bo dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku wpłynął do urzędu, do Urzędu Miasta wniosek o, o budowę centrum handlowego i dworca autobusowego, a już pierwszego czerwca dwa tysiące piętnastego roku taką decyzję wydaliśmy. To samo, sami Państwo widzicie, że ten proces inwestycyjny później, a więc od pierwszego czerwca do dwunastego marca y, naprawdę bardzo szybko został załatwiony. Także tutaj serdeczne podziękowania dla wszystkich i mam nadzieję, że mieszkańcy Tarnobrzega będą korzystali i z centrum handlowego, i z tego pięknego dworca autobusowego.
Często się mówi, że ludzkie życie jest pielgrzymowaniem, podróżowaniem i ten dworzec może być też takim przypomnieniem, aby mądrze podróżować, mądrze korzystać z życia. Także połączony z tym dworcem jest zespół handlowy. Można powiedzieć, że Kościół z niepokojem czasem patrzy na takie instytucje, bo bywa, że ludzie robią z nich współczesne świątynie i tam spędzają na przykład niedzielę zamiast pójść do, na mszę świętą. Ale myślę, że warto takie rzeczy poświęcić i przypomnieć o tym, żeby mądrze z nich korzystać. No i będziemy się modlić, prosić o to, żeby podróżujący z tego dworca bezpiecznie podróżowali i wracali, a ci, którzy korzystają ze sklepów, żeby mądrze korzystali z dóbr z tego świata.
Przed Wigilią dwa tysiące trzynastego roku jechaliśmy z tatą z Sandomierza. Widząc to miejsce, stwierdzili, żeśmy, byłby tu piękny park handlowy. Można nie wierzyć, ale tydzień później, dokładnie w Wigilię, przyszedł do nas pan Marek Rzeźnik z braćmi, inwestor tego projektu, i powiedział, że by mu pomóc, co można by było tu zrobić. Dzisiaj widzimy, co nam się udało. Mam nadzieję, że wszystkim będzie ten park handlowy pokazywał, że jeżeli ktoś naprawdę chce i chce zrobić coś, co poprawi wizytówkę miasta, pomoże ludziom, będzie na pewno nam pomocne. Ja przede wszystkim chciałbym podziękować panu prezydentowi, władzom miasta, y, urzędnikom, co jest bardzo ważne, którzy dużo, dużo pomogli nam w tym, co tutaj żeśmy osiągnęli. No i bardzo panu Markowi, Dominikowi, Ernestowi, którzy zaufali nam i pozwolili nam pokazać swoją wizję, co jesteśmy w stanie tu zrobić. Jeszcze bardzo duże podziękowania generalnemu wykonawcy firmie Budpis i firmie K R Studio, która zaprojektowała ten budynek, oraz wszystkim, którzy pomogli nam zrealizować tę inwestycję.
Serdecznie zapraszam do przecięcia wstęgi.
Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszyscy za, wszystko zatem, co prowadzi do zjednoczenia ludzi, odpowiada Bożym planom. Kiedy ludzie oddzielają góry lub wielkie obszary wód, kiedy istnieją między nimi duże odległości, budują oni nowe drogi, znajdują nowe środki lokomocji, by pokonać przestrzeń i zbliżyć się do siebie. Wzywajmy Boga, aby pobłogosławił tym, którzy wykonali ten dworzec autobusowy, to, ten, ten park handlowy i tym, którzy będą z niego korzystać, by wszystkich otaczał swoją łaskawą opieką. Błogosław wszystkich, którzy będą korzystali z tego dworca, z tego parku handlowego, swoją łaską uprzedzaj ich kroki, bądź z nimi w drodze. Broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży przez Chrystusa, Pana naszego.
No i żeby nam się ta współpraca układała, jak się nam układa. Dokładnie. Prezydenta w Giełdieni na górę, tak. To mam prezent.